Cześć, nazywam się Kamil Brzeziński. Bohaterem dzisiejszego filmu jest mała kamera. Kamera YoCam od firmy Mofily. Jest to dosyć ciekawe urządzenie, bo kieszonkowe. Jak widzicie, sama kamera jest mała. Możemy oczywiście dokupić do niej jeszcze takie zgrabne etui. A czym ta kamera tak naprawdę jest? To jest trochę kamera taka sportowa, czyli coś jak GoPro, a trochę kamera do vlogowania, czyli takiego codziennego nagrywania vlogów. Ma oczywiście szerokokątny obiektyw z dosyć dużą jasnością, bo dwa zero. Oferuje wiele trybów nagrywania i to powiem Wam szczerze, nagrywania w bardzo dobrej jakości. Zacznijmy jednak może od samej obudowy. Jak widzicie, obudowa jest dosyć małych rozmiarów, mieści się spokojnie w ręce, w kieszeni spodni. Z boku znajdziemy dwa przyciski. Przycisk do włączania i do zmiany trybu nagrywania i włącznik do uruchamiania sieci bezprzewodowej, ponieważ kamera ma wbudowane Wi-Fi i Bluetooth cztery zero. Dodatkowo pod klapką mamy mikro U S B gniazdo, które służy do ładowania, ale też do przesyłania danych do komputera oraz karta micro S D, która służy do rejestrowania tych naszych nagrań. I z przodu mamy bardzo duży przycisk. Przycisk służy do rozpoczynania nagrywania, czy też do robienia zdjęć. Tak jak powiedziałem, kamera ma dwa tryby. Jeżeli świeci się z boku tutaj na czerwono, to mamy tryb nagrywania. Proszę bardzo, w tej chwili kamera nagrywa. Jeżeli nacisnę krótko, włączy się tryb zdjęć, czyli tryb tutaj niebieski i wtedy kamera wykonuje zdjęcie. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda materiał z tej kamery, to zapraszam Was do filmu, który znajdziecie tutaj z boku. Cały vlog był nagrany przez ten cały dzień tylko i wyłącznie tą kamerą YoCam, więc zobaczcie sobie, jak wygląda finalny materiał z tego urządzenia. Jeśli chodzi jeszcze o budowę, to na dole mamy klasyczny gwint do statywu i też dodatkowych akcesoriów, które ta kamera oferuje. Są różnego typu uchwyty, mocowania, no bo to jest trochę też kamera sportowa, więc możemy sobie ją zamocować na różnych elementach. Jeśli chodzi o to, co znajdziemy wewnątrz. Kamera rejestruje obraz z jakością dwa K w trzydziestu klatkach na sekundę, ale możemy włączyć sobie też Full H D i mamy do wyboru sześćdziesiąt albo trzydzieści klatek, albo siedemset dwadzieścia p aż do stu dwudziestu klatek na sekundę. Także naprawdę mamy duży wachlarz możliwości, jeśli chodzi o rozdzielczości nagrywania i szybkości też nagrywania. Dodatkowo zdjęcia możemy robić w ośmiu albo czterech megapikselach. Ma dosyć fajną stabilizację obrazu. Nie jest to może jakiś tam super ekstra jakość, ale <laughs> GoPro nie ma wcale. Sony w swoich action camach ma też stabilizację i wydaje mi się, że ta jakość jest bardzo zbliżona do tych od kamer Sony.
Także kamerka kosztuje około dwustu dolarów, czyli no około tysiąca złotych. Jest to dosyć spory wydatek, ale wydaje mi się, że wart rozważenia i wart swojej ceny, szczególnie że kamera też jest wodoodporna, bez żadnego dodatkowego etui, bez żadnej obudowy. Możemy do pięciu metrów z nią spokojnie nurkować. Także dla mnie to jest naprawdę rewelacyjny produkt, bardzo fajny i poręczny przede wszystkim. Bateria starcza na około dwie godziny nagrywania z wyłączonym Wi-Fi. Także wydaje mi się, że bardzo spoko. Szczególnie, że potem z tego materiału możemy spokojnie vloga kilkunastominutowego bez problemu zrobić. Do kamery jako akcesorium dodatkowe jest też, jest też taki pilot. Pilot jest na Bluetooth, także możemy zdalnie sterować tą kamerą, możemy włączać timelapsy, możemy co tutaj jeszcze sterować, live blogiem, możemy robić, zmieniać tryb na zdjęcia i film. Właściwie to wszystko, co możemy robić z, poz-, z poziomu tej kamery, ponieważ ona, tak jak powiedziałem, ma łączność bezprzewodową, to możemy też połączyć się z naszym telefonem. Ja akurat używałem do tego iPhone'a, jest aplikacja, która nazywa się Mofily. YoCam, bardzo prosta w obsłudze, umożliwia nie tylko podgląd obrazu, który jest na kamerze, ale też włączanie zdalne kamery, nagrywania, zmiana różnych parametrów, chociażby takich, żeby właśnie włączyć czy wyłączyć stabilizację, włączyć czy wyłączyć H D R w tej kamerze. Także wszystkie opcje dostępne są z poziomu tej aplikacji. Aplikacja działa dosyć sprawnie, można też aplikacją zgrywać filmy czy zdjęcia bezpośrednio z kamery do telefonu. Także bardzo przydatny nie tylko gadżet, ale faktyczna aplikacja, która ma sens. Czy rekomenduję tą kamerę? Wydaje mi się, że jak najbardziej tak. Jest to bardzo fajna propozycja, aczkolwiek dosyć droga. U mnie na kanale możecie zobaczyć też recenzję kamery G I T dwa, to już takiej trochę chińskiej kamery, która, powiem Wam szczerze, że ma parametry bardzo zbliżone, jakość tak samo, więc no, za pół ceny możemy tamtą kamerę dostać. Więc musicie sami zdecydować, czy rzeczywiście chcecie, czy nie chcecie akurat zdecydować się na YoCam. Ja mam tą kamerę, używam i jestem z niej bardzo zadowolony. Wam też ją polecam. No i oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję kanału, jeżeli chcecie zobaczyć kolejne ciekawe recenzje. Do zobaczenia, cześć!